Cześć, tu Ktosiek. Dzisiaj rozpoczynam pracę nad tutaj ustawianiem wszystkich tych korzeni, przytwierdzeniem ich. Będę tutaj doklejał kamienie trochę te korzenie, żeby to później nie wypłynęło. Poprawię tą aranżację troszkę, to co było uszkodzone i no, postaram się jakoś to nagrać, ale to myślę, że będzie troszkę w przyspieszeniu, jakoś tam trochę powycinam, bo to ciężkie będzie do nagrania. Teraz ten większy kawałek. I tak po pierwszych próbach takich klejenia to tak wydaje się, to nie jest takie <laughs> proste, jak się e, wygląda. Z tym klejem, e, nawet tym rzadkim, to też ciężko. Bardziej tym gęstszym lepiej mi idzie na początek, tak jakby, ale zobaczymy. Nie jest to takie proste, jak się wydaje. Jak się na pierwszy rzut oka wydaje. To ten korzeń tutaj tak przykleimy. Po pierwsze sobie jakoś przygotuję, jak żeby go tutaj przykleić. O kurczę. Mam te kamienie, ale potrzebuję więcej wacików.
W miarę się mocno trzyma. Ale nie jest to prosta operacja. Tak na razie wyszło. Jeszcze tutaj kilka elementów do doklejenia czy coś, ale takie ciężkie to jest zadanie. Tak wygląda efekt finalny. Mniej więcej to pokleiłem te wszystkie korzenie. Oczywiście palce poklejone bardziej niż korzenie, ale tam udało się, takich dodałem takich tych małych korzonków jakieś tam dodatkowo, jakoś tam trochę kamieni i myślę, że to będzie efekt taki finalny. Będę się przygotowywał do zalewania jeszcze na tył podłoże aktywne i tło muszę jeszcze przykleić. Na tył podłoże aktywne, Master Soil, i tam w tym, tej przestrzeni właśnie będzie jakieś rośliny takie posadzę dół większe. Jeszcze to będzie w trakcie, może coś doradzicie, albo ja już tam jakieś tam mam, żeby takie tło jakieś było ładne. Zawsze będzie coś tam zielonego, no bo no tutaj na korzeniach będą, większość to będą epifity. Jeszcze tak naprawdę tyle lat jestem akwarystą, a jeszcze nigdy nie miałem anubiasa. Te bucefalandry teraz są takie, to też nigdy nie miałem. No, mikrozorium to chyba miałem akurat, ale Zawsze rośliny jakieś takie bardziej zielone, takie rosnące w podłożu. Nigdy takich szyb wolno rosnących, a tutaj jakąś trawkę czy zobaczymy. Bo jeszcze jest czas, bo tak jak mówiłem wcześniej, będę ze względu na taką ilość korzeni będę startował ten zbiornik ciemnym startem. Myślę, że pojawią się śluzowce, będę tutaj trochę miał do czyszczenia. Dopiero później rośliny posadzę, żeby to wystartowało ładnie. Jeszcze przestawiłem wlot do filtra, tak w tamtym miejscu. Myślę, że będzie się mniej rzucał w oczy, a tak jak dużo osób pisało, w późniejszym czasie to prawdopodobnie zastosuję jakieś stalowe albo jakieś przezroczyste wloty. Może szklane, ale raczej, raczej szklane nie. No i w tej chwili ten hardscape z korzeni wygląda tak. Jest to, jeszcze nie wspominałem wcześniej, tam tylko w opisie pisałem, jest to hardscape, który wykonał Zenon Aqua na mistrzostwach takich w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym Aquael, Aquaela i on tam zajął z tymi korzeniami czwarte miejsce, nie? I tutaj dostałem od niego te, te korzenie i akwarium, więc yy, no troszkę tutaj jest inaczej niż on miał tam, wiadomo, porozklejało się troszkę, ale to nie jest tak do końca mój, moje dzieło, więc yy, ale, ale myślę, że Zenon, Zenon tutaj będzie yy, zadowolony z efektu, jaki tutaj osiągnę. Yy, później będą właśnie rośliny jakieś tego i, i już zastanawiam się nad obsadą do tego zbiornika. Podejrzewam, że jakieś pielęgniczki tutaj zagoszczą, być może Ramireza. I oprócz tego jakieś małe rybki u góry, nie wiem, jeszcze nie wiem co. Jakieś ro-, roz-, razbory. Ewentualnie zastanawiam się jeszcze nad gupikami Endlera. Tutaj y, ukłony do mojego kolegi z dawnych lat, Wojtka, który tutaj hoduje w Lubelskim. No i oprócz tego wiadomo, koto-, otoski, jakieś tam y, y, krewetki, amanu chyba. No i Już w następnym odcinku myślę, że będzie zalewanie, jakieś tam wkłady, jakie do filtra i tło właśnie. Dziękuję. Jeśli spodoba-, podobają się filmy, to proszę o lajki, subskrypcję kanału i jakieś pytania, to proszę się nie krępować, zadawać w komentarzach. Na razie.